To wyjazd do pokazu specjalnie dla Państwa. Już w czasie samego dojazdu ustawienie samochodu pożarniczego jest bardzo istotne, żeby nie przeszkadzał on w czasie działań, a równocześnie sprzęt był na tyle blisko, żeby strażacy mogli odpowiednio nim działać. Jak widzicie Państwo, dowódca akcji w biało-niebieskiej kamizelce robi rozpoznanie trzysta sześćdziesiąt stopni wokół pionowej osi, sprawdza, jakie są niebezpieczeństwa, co się stało. Przekazuje teraz tą informację do dyżurnego stanowiska kierowania komendanta miejskiego. Pozostali strażacy wygradzają teren, do którego osoby postronne i nie biorące udziału w akcji nie mogą wchodzić, nie powinny, ze względu na bezpieczeństwo własne, jak i żeby nie przeszkadzać strażakom. Pozostali strażacy również stabilizują pojazd. Jest to podstawa, żeby cokolwiek móc zrobić przy samochodzie oraz żeby móc wejść, udzielić pomocy osobie poszkodowanej, która znajduje się w samochodzie. Jeżeli pojazd nie byłby ustabilizowany, mogłoby dojść do wtórnych urazów u poszkodowanego, bądź nasilić urazy, które już miał. Z samochodu płynów eksploatacyjnych się zapaliły, to żeby linia gaśnicza była od razu naszykowana. Ona już jest pod ciśnieniem, także wystarczy tylko wtedy otworzyć prądownicę i mamy środek gaśniczy. Jeżeli chodzi o wygrodzony teren, strażacy w nim sobie wyznaczają trzy punkty. Jeden jest to punkt narzędziowy, w którym zbierają wszystkie narzędzia potrzebne im do pracy.
Już on spakował cały sprzęt tu jest. Podjeżdża samochodzik, wyjeżdża
Została zabezpieczona poduszka powietrzna na kierownicy specjalną nakładką, żeby w czasie działań ewentualny wybuch poduszki nie spowodował urazu. Strażacy w tej chwili wyrywają drzwi przy pomocy sprzętu hydraulicznego, usuwają te drzwi i zaraz je odłożą na miejsce składowania, robią w ten sposób sobie dojście do osoby poszkodowanej.
Teraz Państwo będziecie mogli zobaczyć od swojej strony, jak wygląda wyważanie drzwi przy pomocy urządzeń hydraulicznych.
Teraz się zginęła. To jest takie, takie, takie auto składowe to jest takie do rozwijania. To są takie auta z, z, ze złomowiska. Prawdziwe auta, prawdziwe, prawdziwe auto, a pojazd nie, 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 nie odcinają.
Podczas działań osoba poszkodowana znajduje się pod opieką jednego z ratowników, który jest w samochodzie wraz z nim, stabilizuje mu głowę, odcinek kręgosłupa szyjny oraz udziela mu wsparcia psychicznego.
Kolor. Hmm? Co?
Jak możecie Państwo zauważyć, w tej chwili jeden z ratowników ściąga wyposażenie tapicerki, żeby zobaczyć, czy pod spodem nie ma naboi poduszek powietrznych, napinaczy do pasów, które w czasie przecinania mogłyby stworzyć dodatkowe niebezpieczeństwo. Osoba, która dokonała sprawdzenia, nie stwierdziła żadnych naboi z poduszek ani z napinaczy, stwierdziła, że jest możliwe cięcie, także drugi ratownik od razu ze sprzętem podchodzi, wycina środkowy słupek. Po wycięciu słupka powstają ostre krawędzie w miejscu cięcia, także za chwilę one od razu zostają też zabezpieczone w ramach bezpieczeństwa zarówno sprzętu, ratowników, a przede wszystkim osoby poszkodowanej znajdującej się w środku, żeby nie doznała kolejnego urazu w czasie ewakuacji. Zostało ściągnięte również oparcie fotela pasażera. W tej chwili mamy drożną drogę do poszkodowanego. Została ewakuowana z pojazdu, przeniesiona do wcześniej wspomnianego punktu udzielania pierwszej pomocy. Teraz strażak będzie dalej badał poszkodowanego i nim się zajmował do momentu przyjazdu zespołu ratownictwa medycznego, który przejmie wtedy już opiekę nad poszkodowanym i podejdzie do swoich medycznych czynności technicznych.
Tak, to no, dalej się nadaje.